Siema, siema w nowym vlogu. Tu sobie przyszedłem na podwórko, do garażu. Już kot przyszedł. No, mam nadzieję, że te vlogi wam takie się z życia codziennego spodobało przez zimę. Bo też miałem nagrać takie dwa w tygodniu, to wam może by się wam podobały. A może my się przejdziemy na łąkę. Taka jakość. Damy na oddalone, czekajcie. Co jest z tą kamerą? Nie wiem, dobra. A ja wam pokażę zaraz, co się dzieje z jednym trybem, jak wchodzę do garażu. O, widzicie? Jak nagrywa na zewnątrz normalnie, w środku, gdy nie ma światła. Takie średnie to nagrywanie. No jest i 30. No i tu główny motorek. Odpalimy go dzisiaj, zobaczymy, czy odpali po małym remoncie. Tu stoi drugi, ten mały taki słynny dla małych dzieci. Słuchajcie, ostrość tu łapie ta kamera. Wiecie, no w garażu średnio, ale to drzwi nagrywa, ale to drzwi otworzymy. No 30, co tu? Znaczy rower, kosiarki. Takie małe prowadzenie po garażu zrobimy. No 30, samochód. O, ta, no pokażę wam ten, tutaj ten warsztat taki. O, tu. To jest mojego taty. Tam jest zrobione przeze mnie. To o ten, to jest zrobione przeze mnie i brata. Więcej ja <laughs> robiłem. No i tak jest zrobiony. No, główny zestaw kluczy do skręcenia 30. Dobrze było. No to zaraz wam dam was na statyw i nie chcę z powrotem. Odpalimy sobie. Aha, nie ma prądu, bo trzeba akumulator podłączyć. Jest prąd? Nie, nie wiem. Co jest? Kurde. Niech to. O, jest, dobra. Przepraszam za odgłosy, bo otworzyłem drzwi w garażu, żeby było jaśniej. Ciekawe, czy odpali. Ma takie problemy z paleniem, jak jest zimno. No, odpalimy go z kopniaka. Odpali kopniaka, bo tutaj Trochę dziwnie chodzi, bo jest zimny i nie ma filtra powietrza wsadzonego.
Trochę paliwo schodzi, ale działa. Znaczy niech może sobie troszkę pochodzi, o. Niech sobie może troszkę pochodzi. Niech sobie pochodzi, no to... A w sumie nie, bo mało paliwa ma. A też niepotrzebnie go odpalać. Dobra, no tu silniczek, tu cały karton z częściami. No może w garażu posprzątają, zobaczymy. Panie dealerek. Co tu? Coś żylet? Ścina nowe. No, to inaczej postawi, to będzie więcej miejsca. A może widać tu mój rower? A więc jak widzicie, jak nie psy, to kury. Znaczy jak nie kury, to psy wariują.
And champagne smiles, yeah, we are burning the house down, can't stop. No turning back now, lights out, final round, KO, KO, straight for the knockout. We are burning the house down, can't stop. No turning back now, lights out, final round, KO, KO, straight for the knockout. We are burning the house down, can't stop. No turning back now, lights out, final round, KO, KO, straight for the knockout. I say, let's stay out tonight till the morning. You and I crossing lines and wasting time. No heels, just feels, going and living the dream. Follow the ruby eyes and champagne smiles, yeah. We are burning the house down, can't stop. No turning back now, lights out, final round, KO, KO, straight for the knockout. We are burning the house down, can't stop. No turning back now, lights out, final round, KO, KO, straight for the knockout.
Dobra, która jest go? Ile mam w ogóle procent tej kamery już? O kurde, już 15%, że dopiero to miałem 40. Trzeba się rozładowuję, no, bo że nie mam ładowarki. Będę musiał do domu skoczyć po ładowarkę. Nie wiem, coś tu miałem porobić jeszcze, ale bateria nie pozwala. No, tu jest mój rowerek. A co tu przy rowerku porobimy trochę?
Dobra, to ja lecę szybko po ładowarkę, bo mi się zaraz kamera rozładuje. Zaraz do was wracam. A jednak nie pójdę po ładowarkę do domu i mocno nagrywać, bo zaraz mnie nie będzie w domu, a wrócę wieczorem około 18, no to już nie będę tu chodzić do garażu nagrywać. To zobaczymy jutro, może coś się nagra. Nie wiem, coś może jutro nagram, albo nie wiem, części od 30. O, widzicie ten obrotomierz, co kiedyś kupiliśmy, nie był użyty. Gdzie to było? O, mam do was pytanie, o ta. Czekajcie, bo o ta kontrolka to jest od świec żarowych. Ona jest firmy Jawda. To jest oryginalna, czy to jest jakaś już inna? Bo teraz jest... Bo teraz jest taka nowa. I nie wiem, czy to jest oryginalne. No i tutaj mam jeszcze... O, to chyba oryginalne. Klakson. No chyba instalacja od 30. Ten, co był kupiony z chiński, takie filtry paliwowe. Tak się odpalało 30 przez chyba 4 lata. Nie, przez 3 lata. No to do zobaczenia później. Big Bag z łubinem. Około jest tutaj 1,5 tony z hektara. Tu jest taki drugi Big Bag na pszenżyto. Jest sprzedany jeden. Tu jest drugie. To takie się czerwone <laughs> wydaje. Tu zawsze składujemy. Tu zawsze są dwa pszenżyta. I teraz wam pokażę. Pewnie będzie ciemno. O to. A ma coś tam widać, ale kamera <laughs> wariuje. O, włączymy lampę od Fergusona chociaż z tyłu jedną. Żeby to coś może chociaż było widać. O kurde. O. A tutaj zawsze jest w tym miejscu przydzielone i tu zawsze sypiemy żyto. Coś jeszcze Big Bag żyta. Żyto hybrydowe. 600 kg to jeszcze zostało. No tak, mamy po prostu tutaj tak. Tak są pochowane maszynki. Tu jest baniak do borówek. Tam za dołem jest, mamy borówki. Nie nagrywałem wam zimowania maszyna. Myślałem, żeby nagrać. Ale wtedy był właśnie już statyw rozwalony, no to nie było jak. No tu jak widać zawsze wóz. Tam widać rozsiewacz do nawozu 3512.
Ale czy ja teraz dam radę jakoś tu? Kurde. Latarki nie dam. Kurde, nie dam rady. Bo tu jest taki... Dobra, zaraz coś tu inne maszyny, przyczepa. Przyczepa siewnik, agregat, opryskiwacz. Tu zawsze stoi 30, ale jest w garażu, żeby się pomieściło. Tam na górze są deski i siano. Tutaj są pustaki. No więc zaraz się zobaczymy. Tak wygląda obora w środku. Tu kury mieszkają. To jest jedno, tu jest główny kot rodzący, tu jest starsza, a tu taki mały. To jest ten, to jest krowa, jałówka <laughs> rodzi. No ja żartuję, kot. To drugi tam taki mały, o. Tu jest takie coś. Coś zrobiono dla tych kotów, porozwalę tu wszystko. Na kury jajka znoszą. Bydła dziubatego jest jakieś, nie wiem ile, jakieś.
No turning back now, lights out, final round. KO, KO, straight for the knockout. I say, let's stay out tonight till the morning. You and I crossing lines and wasting time. No heels, just feels, going and living the dream. Follow the ruby eyes and champagne smiles. Yeah, we are burning the house down, can't stop. No turning back now, lights out, final round. KO, KO, straight for the knockout. We are burning the house down, can't stop. No turning back now, lights out, final round. KO, KO, straight for the knockout. We are burning the house down, can't stop. No turning back now, lights out, final round. KO, KO, straight for the knockout. We are burning the house down, can't stop. No turning back now, lights out, final round. KO, KO, straight for the knockout.